Ja myślę, że szkoda życia, szkoda życia na zamartwianie się.
Ja? Ty stosujesz tą lore cały czas, przyznam się.
Wiesz, szkoda życia na zamartwianie się. To jest, to jest naprawdę szkoda. Szkoda czasu. Tak samo jak ja zawsze mówię, szkoda czasu na spanie, bo wyśpisz się po śmierci. Szkoda czasu jest na wiele rzeczy. Nie, nie ma sensu. Ty, wiesz co? To kiedyś taki tekst mi wpadł do głowy. Nie ma, nie ma zewnętrznego piekła ani nieba. Ono jest zawsze wewnątrz nas i my je zawsze kre- kreujemy. Jak tak ktoś fajnie powiedział, piekło nie istnieje, dopóki nie wzbudzisz go myślą.
Mm. Kurczę. Tak trafne.
Taka jest, to jest, wiesz, to są mental, to są poziomy mentalne. Bo to też jest fajny temat o tych wymiarach i poziomach i, i takich rzeczach. To, to, to jest, wiesz, to są, to są, to są też jest ciekawe też, że sobie wielu nie zdaje sprawy, co to są te yy, warstwy wszechświata, yy, i po których my się poruszamy, albo wśród których yy, gdzieś tam współistniejemy.
Właśnie.
To też jest. Wszyscy mówią o piątym wymiarze, ale jak się zapytasz, co to jest, to nikt nie wie.
No.
Wszyscy mówią, że, że nasza cywilizacja się wznosi, albo niektórzy się wznoszą na piąty wymiar.
Dobra. No.
Ale co to jest? No to już się zaczyna filozofowanie. Co to jest ten piąty wymiar? Zaczyna się, wiesz, taki taniec. A jest są, a powiem ci, że są definicje, są obliczenia matematyczne na ten temat.
Jedni jed...
No ale jakoś to nikt na to nie zwraca uwagi, tylko taki jest, że, że tak. <laughs> Bo, bo tak. To, to
Tak jest, bo ja tak mówię, że jest.
tak, bo alternatywa to lubi takie rzeczy, wiesz, alternatywa lubi, ona uwielbia, więc jest tam, tam gdzie, tam, gdzie nie ma informacji, tam jest luka i tam wkładamy naszą wyobraźnię.
Mhm.
I tam budujemy to, co brakuje, budujemy sobie bardziej albo mniej logicznie, jak to powinno wyglądać i niektórym to pasuje i to przyjm- przy, przyjmujemy.
Mhm. Mhm.
Tacy jesteśmy, bo tak się nam, jak, a tym bardziej, że jeżeli nam się to będzie podobać, wiesz, tak samo jak, jak kanały polityczne, to jak tam będzie mówca taką linią polityczną podążał oglądającego, to on mu będzie przyklaskiwał. Wiesz, bo on go potwierdza. W ezoteryce tak samo, w alternatywie identycznie. Jak tam potwierdzasz płaską ziemię potwierdzasz, to płaskoziemcy biją brawo straszliwie, jak, jak to jest. A nie daj Boże, za, tam powiesz, że coś ci się w tym nie podoba w tej płaskiej ziemi, bo no to albo uciekają wszyscy od razu, bo boją się starcia z faktami, albo twierdzą, że jesteś zahipnotyzowany, albo podstawiony przez system jesteś i
Mhm. Mhm. A nie wiem, czy wiesz, że bo to jest jeszcze tak płaska ziemia i jeszcze jest kopuła.
kopuła nad płaską ziemią, ale jest jeszcze, ale jest jeszcze wklęsła ziemia.
A jest. No tak, i jest tak, że my jesteśmy, jeszcze taką teorię słyszałam, że my jesteśmy ziemią,
W kraterze, w kraterze jeszcze jesteśmy, to jest też.
no coś w tym rodzaju wewnętrzną, a tutaj jest erta, jak gdyby, która jest w wyższym wymiarze. My jesteśmy za-, zasilani przez źródło tej, e, w tej, w tej, w tej ziemi, aczkolwiek jest to bardzo mały, mały przekaz.
No.
Dlatego tak jest źle, jak jest źle, bo mamy mały, ma, nie, nie jesteśmy po prostu, wiesz, połączeni do końca, tylko to jest zaburzone. I że jest erta i ma właściwie to właśnie ta kopuła, ta...
To jest też ciekawy temat, można sobie podyskutować na temat właśnie tych, tych konstrukcji rzeczywistości. Wiesz co?
I to jest, słuchaj, z kolei Ashayana Din. Nie wiem, czy słyszałeś.
Nie, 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 nie.
O, nie znasz Ashayany Din?
Czekaj, czekaj, no czekaj, coś, coś ta, ta Ashana, coś mi, coś mi się to obiło gdzieś tam, ale wiesz, wiesz, jeżeli chodzi o takie płaskie ziemie i światy, to też się yy,
To ja ci muszę tutaj, kurczę, bo ja jestem na etapie aż... Pokażę ci książkę.
a, podróżnicy. A nie, słuchaj, to, to, to tego nie, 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 nie ten. Odwrotnie masz tą książkę, czekaj, o tak. Czekaj, Podróżnicy tom pierwszy, śpiący uprowadzeni. Nie, nie znam tego.
Tak, jest to. Mam tego cały, bo to jest cała seria, wiesz?
Kto to wydał? Nie, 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 nie.
To jest, to jest yy, Wedy, yy, wydawnictwo Wedy.
Aha, okej, dobra.
Poznańskie.
Powiem ci, że nie. Powiem, że, powiem, że akurat tego nie, akurat tego nie mam. To wiesz, polskie, czy może są po niemiecku na pewno, jeżeli to jest zagraniczny autor.
Yy, słuchaj, to wiesz co, o, kolejny temat to bym ci opowiedziała, o co tu chodzi, bo wiesz, ostatnio to jest tak trudne, wiesz, ale to jest trudne, wiesz, to jest, to nie czyta się w taki prosty sposób, tylko to jest dosyć skomplikowane.
A to bardzo dobrze, wiesz, ja wiesz, wiesz co, a propos tej jeszcze konstrukcji tej ziemi, to powiem ci jeszcze, że Terry Pratchett, który pisał właśnie takie przygody na takich płaskich ziemiach, to takie fantastyczne książki, się z tego nabijał w sumie, nie? To mi się jego pogląd najbardziej e, podobał, bo tam nie ma płaskiej ziemi czy wklęsłej ziemi, tam jest długa ziemia.
Mhm. <laughs>
<laughs> I to wszystko dzieje się na długiej ziemi. I potem była wyprawa kosmonautów na długi Mars. Tam polecieli.
I to mi się, to jest, a można się ze, ze śmiechu, co tam się na tej długiej ziemi dzieje w ogóle, to
Tak. O matko.
to jest właśnie zawsze, no, ziemia jest, bo się kiedyś zapytali, ziemia jest, normalnie stoi mikrofon i ktoś mówi tak, ciekawe, czy teraz przy wszystkich powie, czy ziemia jest płaska, czy wklęsła, a ja mówię, ziemia jest długa i
No.
poszedłem dalej.
Że ziemia jest ho, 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 ho.
Tak, ziemia jest długa.
<chuckles> Dobre, dobre.